Hej, tak tradycyjnie zacznijmy już od tego batata. Nie powala wielkością, ale to jest dopiero początek. Ważne, że żyje i rośnie. Na załączonym obrazku można też zauważyć, że <laughs> postanowiłem w końcu przepikować swoje papryczki. Ogólnie do pikowania w tym roku używam dosyć małych kubeczków, małych doniczek. Jest to głównie związane z tym, że nie ma miejsca, a jednak chciałbym wszystko jeszcze na parapecie przetrzymać. Przynajmniej z tych takich y, ciepłolubnych roślin, jak papryka, arbuzy, które doszły do siebie. Jak widać, już wszystko jest w porządku, nowe liście są ładne, a stare się zabliźniły. Melony, kiwano i oberżyna. Kiwano w ogóle nie wschodzi. Obawiam się, że nasiona nie były już zdolne do kiełkowania. Do, zrobię dosiewkę ze świeżych kupionych nasion. Natomiast z melonów, które wzeszły, to jest Emir i Bosman. Junior nie bardzo chce startować. Też z przeterminowanych nasion. Zobaczymy, czy coś z nich jeszcze będzie. Trzy imbiry wybiły się ponad ziemię. Jest szansa, że coś z tego będzie. No i teraz najważniejsze, pomidory. Pomidory zostały przepikowane <clears throat> również do małych stu pięćdziesięciu mililitrowych kubeczków. Jedynie tutaj sześć sztuk ma troszeczkę więcej miejsca. No jest to spowodowane tak no tym, że no jednak parapet mi się skończył. Wolałbym dać kubki półlitrowe, ale z drugiej strony wiem, że spokojnie w tych małych też sobie dadzą radę i nie ma później z tym problemu. Jednocześnie chciałbym zwrócić uwagę, że ta rozsada jest dosyć płytko przepikowana. To jest spowodowane właśnie głębokością kubeczków i nie wszędzie dało radę wsadzić je na tyle głęboko, ile bym chciał. To można powiedzieć, ten problem skoryguję podczas sadzenia do gleby. I zwrócić uwagę jeszcze na to, jak wyglądają siewki poszczególnych odmian pomidorów. Na załączonym obrazku widać, że część można śmiało wysiewać dużo wcześniej gatunków i tak naprawdę wysiew powinien być troszeczkę dostosowany do odmiany. Wszystkie mikro pomidorki, mikro odmiany śmiało można wysiewać gdzieś w trzecim, czwartym tygodniu lutego, dzięki czemu w maju, kiedy będziemy je wyciągać już na dwór do doniczek, jest duża szansa, że będą miały ma- małe owoce, a na pewno już będą miały kwiaty. I <clears throat> robię tak głównie dlatego, żeby mieć ten przedsmak lata i mieć już te pierwsze pomidorki wcześniej. Tak wyglądają balkoni. Miniaturki właśnie. Są niższe niż na przykład tutaj warszawski malinowy. Czy już w ogóle Aurea, która mi się strasznie wyciąga. Po prostu wyjątkowo. Żaden z innych moich normalnych, wysokich pomidorów tak się nie wyciąga jak Aurea. No ale nie przeszkadza mi to póki co. Skoryguję podczas wysadzania do gruntu.
Na załączonym obrazku widać czosnek, ale i tak dużo bardziej moje oko przykuwa jagoda kamczacka, która jak co roku startuje wcześniej i wygląda jako pierwsza pięknie na ogródku. Jest to coś, co naprawdę mega mi się podoba i uważam, ten krzew nie dość, że ma dobre owoce, kwaśne, ale dobre, zdrowe, to jeszcze do tego wszystkiego świetnie wygląda na ogródku. Jeden z moich ulubionych, jedna z moich ulubionych jagód. Wiem, że wszyscy kochają borówkę amerykańską, ale jagoda kamczacka jest no, tak odporna i, i fajna do, do uprawy, że nie da się jej porównać do czegoś innego. Jak na załączonym obrazku widać, groszek dosyć słabo kiełkuje. Raczej nie najemy się go jakoś bardzo mocno w tym roku. Chociaż i tak podejrzewam, że będzie trochę tych strączków. Przy okazji widać, że pojawiły się chwasty w ogródku. No jest to skutek uboczny tego, że obornik brałem od kogoś, kto też częściowo chwasty z, plewił chwasty z namiotu, no i rzucał na ten kompost z, z obornikiem. Wiedziałem, na co się pisze, no ale niestety przedłożyłem chęć pozyskania sprawdzonego obornika przed, znaczy przed, nad, nad to, że no teraz będzie z wiosny trzeba troszeczkę poplewić ten ogródek. Nie jest to duży problem, no ale tylko tak zaznaczam, że na to też warto zwracać uwagę. Powiedzcie mi, czy to nie jest piękny widok? Ten jarmuż naprawdę ładnie wygląda, gdyby go tak brzoskwinia nie zasłaniała. Powiem jeszcze tak, od przeszło dwóch tygodni w moim inspekcie trzymam w skrzynce balkonowej selery naciowe. Nie otwieram go na dzień, jest cały czas zamknięty i nie widzę sensu trzymania rozsady selera naciowego w domu. Spokojnie, naprawdę bardzo fajnie w takim inspekciku wszystko się trzyma, a jarmuż z każdym dniem coraz większy. Najchętniej nie wychodziłbym z tej szklarni, zwłaszcza jak mam takie widoki bezpośrednio na wprost drzwi. Idealnie. Po prostu jak w kraju kwitnącej wiśni. W szklarni szpinaczek jak szpinaczek, pojedyncze listki do zabioru lub poczekać jeszcze chwileczkę i po prostu wszystko zerwać. Podobnie z rukolą, ona też już jest taka duża, że naprawdę rwać i jeść. W szklarni w tej chwili jest tak, można powiedzieć, bardziej ziołowo. Widać tam w tle liścia laurowego, wawrzyn, przyprawę, którą u nas nazywają ka- Maggi, wreszcie na reszcie świata kary. Zaraz za nią widać cząber, rozsadę pora, więcej rozsady pora.
Seler liściasty, moją cebulę oraz jeszcze niewschodzący czosnek. Troszkę kładziemy nacisk na zioła i na przywrócenie mięty w ogrodzie. Z tym, że nie tak do końca zwykłej mięty, bo zależałoby nam też na jakichś ciekawszych odmianach. Tutaj akurat jest bananowa, czekoladowa i cytrynowa. W domu jest jeszcze pieprzowa. Mamy też dziką na ogródku, taką zwykłą, najzwyklejszą. No zobaczymy, czy uda nam się zrobić taki zakątek z miętą. One niestety nie, nie wszystkie mięty zimują w gruncie, część trzeba by było zabierać do domu. No zobaczymy, czy, czy, czy uda się stworzyć im takie warunki, żeby to, nie wiem, na zimę mocniej obsypać ściółką, żeby jakoś przetrwało. Jeśli nie, to trudno, to zostaną tylko te gatunki, które sobie poradzą w naszych warunkach. Tutaj doniczka z koperkiem, z pietruszką naciową. To jest wszystko świeżo wysiane, to jeszcze nie wschodzi. Blitwa, burak liściasty. W tym roku będzie z rozsady. Chciałbym ją tak sobie przygotować, aby można było się pobawić troszeczkę jej kolorami. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Tam z tyłu rozmaryn i... Co tam było jeszcze? Oprócz rozmarynu? Tymianek. Rzut oka na szklarnię. Tak to wygląda. Ogólnie szklarnia się bardzo dobrze spisuje. Widzę wielki potencjał w niej na przyszłość. Nie ukrywam, że chciałbym tutaj zrobić sobie troszeczkę modernizacji, co znaczy, że przygotować ją na maksymalne wydłużenie sezonu, czyli wcześnie rozpoczynamy i późno kończymy uprawę. Stąd też dociągnąłem sobie tutaj już przedłużacz. Posiadam lampy do doświetlania roślin. Zrobimy delikatne ogrzewanie i zobaczymy, co się z tego uda zrealizować. To by było na tyle, jeśli chodzi o szklarnię, a ja się żegnam i do zobaczenia przy następnym podsumowaniu lub wcześniej. Hej, miłej soboty.